Witajcie, witajcie, Ola, Ola, z tej strony Beata, Hiszpania od kuchni się kłania. Zapraszam na mój kanał, na którym zarówno znajdziesz yy, wycieczki wirtualne, jak i przysmaki kuchni hiszpańskiej. Na te święta Bożego Narodzenia, moi kochani, mam dla Was trzy propozycje. Pierwsza, koktajl de gambas, czyli koktajl krewetkowy. Dla tych, którzy nie lubią y, owoców morza, krewetek. Proponuję sałatkę warzywną, sałatkę jarzynową tutaj w hiszpańskim stylu. A jako danie główne, moi drodzy, przepyszna ryba dorada prosto z piekarnika. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt, Feliz Navidad!
Witam Was, moi kochani. Mam na imię Klaudia, pochodzę z Górnego Śląska i od ponad dwudziestu lat mieszkam w Niemcach. Prowadzę kanał Słodki Smak Pasji. Moje propozycje dzisiaj do Was na święta to miodownik na, bo- miodownik na bogato, śląskie makówki i rolada kawowo. Chcesz mieć doskonałe wypieki na święta? Odwiedzaj Słodki Smak Pasji. Pamiętaj! Kochani, życzę Wam zdrowych i wesołych świąt. Frohe Weihnachten!
Ciao a tutti, witajcie na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Jestem Ewka, mieszkam we Włoszech. Zapraszam Was do mojej kuchni włoskiej, a dzisiaj polecam Wam na święta kaczka nadziewana jabłkami, sałatka gyros i piernik na piwie. I życzę Wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Buon Natale, felice anno nuovo. Ciao!
Cześć, ja jestem Rita z Grecji. Jeżeli szukacie super świetnych przepisów na słodkości, a w święta chcielibyście zaskoczyć swoich gości, to zapraszam Was na mój kanał Rita Creative. Znajdziecie tam przepis na domek szklarnię z piernika, tort piernikowy w kształcie czapki, babeczki, choineczki oraz wiele, wiele innych. Kochani, życzę Wam wesołych świąt!
Witam Was bardzo serdecznie. Na imię mam Monika i przychodzę do Was z kanału Pani M Kuchnia Smakowita. Na moim kanale znajdziecie całe mnóstwo przepisów na pyszne słodkości oraz wytrawne dania. Dzisiaj wybrałam dla Was trzy propozycje na nadchodzące święta oraz Wigilię i są to pyszna rolada tiramisu, drobiowy pasztet z żurawiną oraz ryba po japońsku. Mam nadzieję, że te dania Was zainspirują, a ja Wam życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Witamy na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. W tym roku chcielibyśmy Wam zaprezentować trzy dania na wigilijny stół. Numer jeden jest to ryba po cygańsku. Moim zdaniem jest lepsza od ryby po grecku. Warto zobaczyć przepis. Druga, drugi przepis jest to karp w pysznym sosie. Jest to przepis głównie kierowany do tych, którzy nie lubią karpia, z tego względu, że najprawdopodobniej po tym przepisie, po tym daniu zmienią zdanie. Trzeci przepis jest to sałatka śledziowa. Sałatkę śledziową również gorąco polecam. Ja Was serdecznie pozdrawiam i Olek, życzymy
Życzymy wesołych świąt!
i życzymy wesołych świąt.
Witam Was, kochani, nazywam się Kasia, jestem z kanału Opolanka Kasia w Kuchni. Od ponad dwudziestu lat mieszkam w Niemcach, dokładnie w Monachium. Jeżeli szukacie jakichś przepisy na święta Bożego Narodzenia, chciałabym Was zaprosić na moje trzy ulubione przepisy. Pierwsze to jest oczywiście niemieckie ciasto Stollen. Em, trochę inne jak od tego, co znacie z mojej, bardzo soczyste takie, kaloryczne, ale soczyste. Drugi przepis to są waniliowe księżyce, kruche ciasteczka w piekarni albo ze sklepów. A trzeci to jest propozycja na tort w kształcie świeczki. Kochani, zapraszam Was serdecznie i życzę wesołych świąt.